So one of the needs of children,
Jedną z potrzeb dzieci dla zdrowego ich rozwoju
and I'm talking about developmentally, for healthy development, is
jest silna relacja przywiązania,
a strong attachment relationship in which they're held, in which they feel safe, in which they're celebrated and welcomed and invited to exist.
w którym są trzymane, czują się bezpiecznie, w którym są celebrowane, witane i zapraszane do istnienia.
So that attachment relationship is not just so that they'll be physically taken care of, and that's an important part of it.
Tak więc relacja przywiązania nie jest tylko po to, by fizycznie się nimi opiekować. To jest ważna część tego, ale inną ważną częścią jest psychiczna potrzeba dziecka, aby ich dusza została nakarmiona i odżywiona.
But another important part of it is the psychic need of the child for their soul to be fed and nourished, just as much as the body needs to be
Tak samo jak ciało potrzebuje odżywienia, a pożywieniem jest akceptacja, kochająca akceptacja rodziców.
nourished. And the nourishment is the acceptance, the loving acceptance of the parents.
Dołącz do nas, aby przeżyć zapierające dech w piersiach doświadczenie wraz z Gaborem Mate i jego synem Danielem, którzy poruszają się po pięknych ścieżkach relacji rodzic-dziecko.